Siemano widzowie, z tej strony DEDOS, no i ogólnie dzisiaj odbierzemy pieniądze i no pojedziemy odebrać samochód do mechanika, więc no najpierw idziemy do mechanika, oczywiście skuterem, bo auto jest w naprawie, więc no idziemy. Ale ten skuter daje. O kurde, ale zapieprza. Dobra. O kurde, ale drifty robi. Dobra, na koło dajemy. Jo, bracia, ale on jedzie. Dobra, tutaj jest ten mechanik, jak widzę. Więc no. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, można odebrać auto?
Tak, tak, już, proszę, za mną, zaraz, za chwilę.
Dobra, już idę.
Tylko chwilę, bo ja to miałem tu gdzieś na garażu. O, proszę, jest cudeńka.
O, no jest.
No, widzi pan? Już panu otwieram, a nie, to nie ten przycisk. Już, ten, otwieram.
Dobra. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, więc widzowie, ja już jestem w domu. No i tak wygląda skuter i właśnie Lamborghini. No i wyjeżdżamy już właśnie do odebrać właśnie ten odszkodowanie. Dobra, więc już jedziemy. Widzę, że fura już stoi. Więc no, idziemy tam na przydział ten. No niechcący wziąłem furę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał odebrać odszkodowanie.
Dobra, proszę, już panu daję.
Dobra.
Tylko chwilę. Trzeba poczekać. Proszę.
Dziękuję za 30 tysięcy odszkodowania.
No to co, do widzenia.
Do widzenia. Dobra widzowie, więc mam już 131 tysięcy, więc to jest dużo. Jeszcze z roboty. Więc no teraz jedziemy na robotę oczywiście. Do Fraja, no innego kogo. Dobra, więc czy on jest? Dobra, widzę, że jego właśnie Nissan stoi tutaj.
O, siema, Dawid.
Siema, siema Franiu. Jak tam?
No, pracuję na budowie, wiesz, życie jest jak jest.
No, pewnie to skończymy za odcinek.
Tak, tak. Muszę jeszcze tu podopracować, wiesz.
No widzę, że tu działasz właśnie.
No.
Więc no. A jak tam u ciebie w ogóle jest?
No gites, gites, życie się układa, wszystko jest.
Masz dziewczynę?
Nie.
A.
Dobra.
No ja to jeszcze porobię.
Widzowie, jeszcze zobaczymy tu tak szybko. On jeszcze tutaj działa. Tak jakby.
No tak, tak.
Więc no.
Dobra, idę do toalety.
Papa widzowie, zostawcie łapkę i suba. No i widzimy się w następnym odcinku. Ej, co tu robi gość? Co tu robi gość w toalecie?
Nic, nic, ja pracuję dalej.
Dobra, siema. Pa.